Cześć wszystkim, to jest mój kolejny odcinek na moim kanale i ze względu na to, że dosyć długo nie było filmików, nagrywam dziesięć faktów o mnie, więc nie przedłużam i zaczynam. Więc pierwszym faktem jest to, że mam na imię Ada. Drugi fakt, moje oczy są koloru zielonego. Trzecie, mam długie włosy. Znaczy ja tak sądzę, ponieważ każdy, każdy w szkole mówi mi, że mam długie włosy, więc napisałam taki fakt. Czwarte, mój ulubiony klub piłkarski to F C Barcelona i Real Madryt. Piąte, bardzo lubię jeździć na rolkach. Tak, i od razu mówię, że to jest moje jedno z uzależnień. Em, będzie jeszcze drugie napisane, ale to jest moje jedno z uzależnień, ponieważ mogłabym po prostu jeździć całymi dniami. Szóste, mój ulubiony kolor to miętowy. No tak. Siódme, jestem niska. Mam metr pięćdziesiąt. No, raczej do niskich się zaliczam. Tak myślę. Em, ósme. W przyszłości chcę odwiedzić Hiszpanię i Wielką Brytanię. Dziewiąte. Mam brata. I dziesiąte, już ostatnie. Jestem uzależniona od telefonu. No i to było te drugie uzależnienie. Mam jeszcze inne uzależnienia, ale napisałam tylko dwa. No, yy, tak, czyli od telefonu, tak, bo ja myślę, że w tych czasach nie da się żyć bez telefonu, przynajmniej ja tak sądzę. Chyba każdy w tych czasach ma telefon. No dobra, no i to by było na tyle, jeżeli filmik Wam się podobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować mnie, no i zostawić komentarz, jaki chcecie następny filmik. Aha, i zapomniałabym. Od razu Wam mówię, że w wakacje raczej będą pojawiać się filmiki, ale to jeszcze nie wiadomo, ponieważ na pewno będę gdzieś jechała, więc nie wiem, za często nie będą się pojawiać, ale będą na pewno, będą jakieś challenge, jeszcze nie wiem z kim i jakie. Yy, I będą jakieś vlogi, jak będę gdzieś wyjeżdżać, więc to Wam obiecuję. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!